Mamy tu piękną A6. GLB ostatnio po 25 500 już Wam wysyłałem. Piękna A6. Czarna. Ciekawe, czy to raczej... Halo, boss! Słuchaj, bo mam tu 18 rok. Na niemałym kółku. Zobaczmy na szyby. Ósemki, no. Poszedł Alik po kluczyk. Jest klucz. Danke. 18 rok za 19 500. 19 500 euro. Tu ma jakiś drobiazg przytarty. Chyba że merca wolisz. Tak wygląda. Ok. Opa. 81 przebiegu. Klapa z guzika. 19,5 euro cenią chłopaki. Tu jakieś są drobiazgi. Diesel. No czarny. Wysyłam. Pyk sobie pyk. Guten Morgen, dzień dobry. Witamy pana Lika na kolejnym siedmioosobówka biały. Nie było go kilka dni temu. Niebywałe. Niebywałe. Jakieś piękne rzeczy tutaj można mieć. Ależ takie robi się przedwiośnie nam na styczeń, luty. A już można traktować tę pogodę jako przedwiosenną. Któż to pytał mnie wielokrotnie, czy w ST pakiecie, dzisiaj już chyba czwarta w ST pakiecie, jej wysokość S-maxowość. Rok po 18.
Tutaj zwykły, na pewno będzie tańszy. Ale czyż odbiega urokiem? No na pewno nie. Crossland, mały, zgrabny. Jakieś te lampy takie nie siedzą mi. Ja wiem, że powinny siedzieć mi, ale nie siedzą mi. Akurat te lampy może wam się podobają, ale kto to wie. Tu troszkę porysowany, może jakaś cena będzie fajna. Licznika nie dostrzeżemy, bo co? Bo jest wirtual. Ciekawy w eferze. Ładny dzień dobry. Ktoś gwizdże na kogoś. Widocznie gwizd jest gwizdowaty. Lecim dalej, lecim. Rzut oka, co tu się dzieje po sąsiedzku. Tutaj akurat nic się nie dzieje, bo tyle pieniędzy nie mamy. A 6 to nie, no, nie nasza półka. Jeszcze czas! Dopiero wstałem z łóżka, spokojnie. Coś w RC. Ktoś pytał, czy kupiłem coś, chyba że to nie mnie pytano. Wasior w RC. B8. A szóstka, a szóstka, a szóstka. Tego tu nie było ostatnio. Resa. Bardzo przyjemna, też nie wiem, czy było, chyba nie. S-line'owa w pornoramie. Piękna, szara. Fotele te same, piękna. Świeżo przyjechana. Przyjechała, bo ten Alik ma dar do sprzedawania tych właśnie samochodów.
Godzina jak chuj.
A faktem jest, że kiedyś handlował insygniami grubo. Ładny. Nie powiem, w B8. Nie powiem. Na ładnej lampie, ładnym kółku. Ale widzowi kolor nie pasuje. Na kolor jest jedna rada. Kolor można zmienić.
O cholerka. Co tam?
Obleciałem.
Obleciałem to jest dobry wyraz.
Obleciałem.
Obiegłeś chyba. Samolocik elegancja.
Leciałem i popytałem.
Szanowni Państwo, bardzo mocno polecam sprawdzanie kupowanych, używanych samochodów w systemie carVertical. Wiem z doświadczenia, co mówię, bo często, a przykładów jest na to sporo, ludzie sprawdzają z ciekawości swojej zwykłej ten raport dopiero po zakupie, a zobaczmy, co tam się wydarzyło i wtedy jest dopiero płacz i zgrzytanie zębów. Warto sprawdzić przed zakupem, przed wręczeniem gotówki sprzedawcy. Pozdrawiam serdecznie, pan Romek. Czołem, cześć, pozdro 600.